Komisja Kultury i Oświaty w głosowaniu jawnym jednogłośnie, bez głosów przeciwnych oraz wstrzymujących się, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania.
Dziękuję. Proszę teraz pana przewodniczącego Matylkę o przedstawienie opinii Komisji Ochrony Środowiska.
Panie Przewodniczący, Komisja Ochrony Środowiska, Porządku Publicznego w głosowaniu jawnym jednogłośnie, bez głosów przeciwnych, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania.
Dziękuję. Proszę pana przewodniczącego Zbigniewa Kuleszę o przedstawienie opinii Komisji Budżetowej.
Panie Przewodniczący, Komisja Budżetowa jednogłośnie zaopiniowała ten projekt uchwały.
Dziękuję. Tematem zajmowała też się Komisja Zdrowia. Proszę pana przewodniczącego o przedstawienie opinii.
Chyba niczym szczególnym Państwa nie zaskoczę. Również Komisja Zdrowia i Pomocy Społecznej pozytywnie w głosowaniu jawnym, bez głosów przeciwnych i wstrzymujących, pozytywnie zaopiniowała powyższy projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Wszystkie komisje zaopiniowały pozytywnie projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Jeśli mają Państwo jeszcze pytania do pana burmistrza, to sprawa wydaje się być oczywista. Rozumiem, że nie ma pytań. Przechodzimy wobec tego do głosowania. Przypomnę, uchwała Rady Miasta Zambrów z dnia 31 marca 2015 roku w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania. Kto z Pań i Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto z Państwa wstrzymał się? Od głosu nie widzę. Stwierdzam więc, że Rada jednogłośnie przyjęła projekt uchwały. Przechodzimy do realizacji punktu szóstego, podpunkt F. Podjęcie uchwały w sprawie utworzenia Funduszu Sołeckiego w Gminie Miasto Zambrów na 2016 rok. Proszę pana burmistrza Kamińskiego o wprowadzenie do tematu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ustawa o Funduszu Sołeckim przewiduje możliwość udzielania w budżecie gminy środków na realizację przedsięwzięć zgłaszanych przez zebrania wiejskie. Na terenie miasta Zambrów mamy w statucie utworzone dwa sołectwa, sołectwo ulica Grabowska i sołectwo Pruszki, przy czym one właściwie istnieją tylko formalnie w statucie miasta, natomiast nie mają wyodrębnionych organów, nie ma wybranych sołtysów, nie ma wybranych rad sołeckich, w związku z czym one nie działają. Niemniej jednak z uwagi na to, że mamy te sołectwa, jesteśmy zmuszeni podjąć uchwałę, Wysoka Rada, w terminie do 31 marca O tym, czy w budżecie roku następnego wyodrębnia się fundusz sołecki, czy się nie wyodrębnia. Dzisiaj jest ostatni dzień na podjęcie takiej uchwały. Podjęcie uchwały o wyodrębnieniu skutkuje tym, że już w kolejnych budżetach nie można tego funduszu nie wydzielać, tylko cały czas musi być wydzielany. Natomiast z uwagi na to, że nie mamy tych organów, nie ma nawet komu zwrócić się z wnioskiem w tej sprawie, przygotowany został projekt uchwały, który mówi, że tego funduszu sołeckiego się nie wydziela.
Dziękuję Panie Burmistrzu. Tematem tym zajmowała się Komisja Budżetowa. Proszę Pana Przewodniczącego Kuleszę o przedstawienie opinii.
Panie Przewodniczący, Komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt.
Dziękuję, spodziewałem się właśnie. Proszę teraz o... Otwieram dyskusję, proszę o pytania. Widzę, że nie ma pytania, więc temat nie budzi kontrowersji. Przejdziemy zatem do głosowania. Uchwała Rady Miasta Zambrów z dnia 31 marca 2015 roku w sprawie Funduszu Sołeckiego w Gminie Miasto Zambrów na 2016 rok. Kto z Pań i Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Przy jednym głosie wstrzymującym stwierdzam, że Rada przyjęła projekt uchwały. Teraz przechodzimy do kolejnego punktu. W związku z tym, że punkt siódmy mamy zrealizowany, przechodzimy zatem do punktu ósmego. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy miasta Zambrów z organizacjami pozarządowymi w 2014 roku. Czy ktoś z Państwa burmistrzów chce prowadzić? Państwo otrzymali dosyć szerokie sprawozdanie pisemne. Mogliście się Państwo radni zapoznać z tym. Ja tylko podam, że tematem tym zajmowała się Komisja Kultury i Oświaty. Proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie opinii, czy po prostu to sprawozdanie zostało przyjęte bądź nie.
Komisja Kultury i Oświaty w dniu 24 marca 2015 roku w głosowaniu jawnym jednogłośnie, bez głosów przeciwnych i wstrzymujących się pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie
Sprawozdanie.
<clears throat> współpracy programu współpracy miasta Zambrów z organizacjami pozarządowymi w 2014 roku.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. W związku z tym, że pytań nie ma, przejdziemy wobec tego do głosowania, bo formalnie musimy przegłosować. Kto z Pań i Państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania z relacji programu współpracy miasta Zambrów z organizacjami pozarządowymi w 2014 roku? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Stwierdzam, że przy jednym głosie wstrzymującym się Rada przyjęła sprawozdanie. Dziękuję. Szybko poszło. Proszę Pana Przewodniczącego o dokończenie.
Dziękuję panu przewodniczącemu Borucowi. Przechodzimy do kolejnego punktu, dziewiątego, zapytania i wolne wnioski oraz sprawy różne. I tutaj kilka kwestii, szanowni państwo. Pierwsza, chciałem Państwa tak w skrócie zapoznać z podaniem, które wpłynęło od właścicieli czworonożnych pupili. Podpisy 20, a nie, więcej nawet, przepraszam, 38 osób. Sprawa dotyczy takiego wydzielenia terenu na terenach zielonych nad zalewem, o ogrodzenie i przeznaczenie na plac wybiegowy dla piesków. Pan burmistrz już się tą kwestią zajmuje. Pismo też będzie przekazane. Druga kwestia to jest pismo pana Stanisława Jana Rostworowskiego z Warszawy, który zgłasza wniosek, aby jedna z ulic w Zambrowie przyjęła imię generała brygady, jak się domyślam, Stanisława Rostworowskiego. Nadmienia też, że wniosek już taki składał pismem z 11 maja 2011 roku. Gratuluję wszystkim radnym wyboru i uzasadnia, że tak powiem, ten swój wniosek, opisując dokonania osoby. Znaczy, no, bardziej uzasadnia, że tak powiem, karierą wojskową generała, tak? Tak, no tak. Jak rozumiem, to członek rodziny, nie wiem, czy syn, czy nie wczytałem się tutaj. Proszę Państwa, no, nie mamy w tej chwili, że tak powiem, ulicy, którą byśmy mieli w najbliższym czasie nazywać, ale jeśli się pojawi, to myślę, że Komisja Oświaty i Pan Burmistrz będziemy mieli to na uwadze. Czy akurat taka będzie nazwa, czy inna, to już zdecydujemy wtedy, kiedy taki wątek się w ogóle pojawi. I kolejna sprawa to pismo pana Grzegorzewskiego, którego mieliśmy okazję dzisiaj poznać. Tak też pokrótce powiem, że pan Grzegorzewski złożył wniosek o podjęcie uchwały Rady Miasta o powołaniu sesji nadzwyczajnej w zakresie omówienia układu komunikacyjnego miasta Zambrów z odniesieniem do opracowanych miejscowych planów zagospodarowania. Temat jest świeży, wymaga jakiegoś zapoznania się, przeanalizowania. Poinformujemy Państwa ewentualnie o jakichś decyzjach w tej sprawie.
Z takich spraw bieżących chciałbym przypomnieć, że do 30 kwietnia należy złożyć oświadczenie majątkowe. Tak jak mówiłem, w dwóch egzemplarzach z dwoma egzemplarzami rozliczenia podatkowego, czyli tak zwanego PIT-u, w formie, w jakiej składa się go do Urzędu Skarbowego. Otrzymaliście Państwo te druki jeszcze, chyba już mówiłem to na poprzedniej sesji, ale przypomnę, że jest możliwość uzyskania takiego oświadczenia w formie edytowalnej, na przykład w pliku wordowskim. Panie w biurze Rady taki plik mają, można go sobie czy tam na maila prześlą, czy jakoś go tam inaczej zgrać. Wtedy łatwiej troszkę wypełniać, bo niektóre te rubryki są za małe z doświadczenia, wiem. Namawiałbym też do takiego komputerowego wypełniania, bo to wtedy zupełnie inaczej się to czyta. Ale to oczywiście nie jest obowiązek. I taka ostatnia moja informacja, następna sesja jest planowana na dzień 26, 8 kwietnia, tak? 28 kwietnia, tak? Ostatni wtorek kwietnia. I komisję jeszcze, a właśnie, bo jeszcze mamy komisję poustalane, to tak już do Państwa informacji. Komisja Oświaty i Kultury zbierze się 21 kwietnia, Komisja Zdrowia 22 kwietnia, Komisja Rozwoju Gospodarczego 23 kwietnia i Komisja Ochrony Środowiska i Porządku Publicznego 27 kwietnia.
Nie ma potrzeby.
Tak, no jeśli jakiejś komisji nie zwołujemy, to znaczy, że nie ma takiej potrzeby. Sprawy różne, bardzo proszę, kto z Państwa radnych? Pan radny Selerowski, za chwilkę, panie burmistrzu jeszcze.
Tak. Chciałbym złożyć wniosek formalny o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta w związku właśnie z tą sprawą tych działek.
Panie radny, ja przerwę panu ten wywód. Proszę się zapoznać ze statutem miasta, z regulaminem Rady Miasta, które otrzymaliście Państwo na początku kadencji. Tam jest wszystko w kwestii dotyczącej zwoływania sesji Rady i w trybie tych przepisów taki wniosek proszę złożyć, dobrze?
My się na tym nie znamy, po co do sesji?
Pan radny Raciborski.
Ja mam taką prośbę. Ja mam taką prośbę, no nie, żeby...
A proszę, bardzo proszę o uwagę. Pan radny Raciborski.
Szanowni Państwo, mam taką prośbę, żeby na drugi raz wszelkie uchwały były pisane w sposób jawny i precyzyjny, żeby nie dochodziło, znaczy jasny i precyzyjny, żeby nie, prosty, żeby nie dochodziło do takiej sytuacji jak dzisiaj, że tracimy 15 minut na tłumaczenie czegoś, czego nie powinno być, że tak opowiem.
W sposób jawny? A, jasne. Pan radny raczy żartować, że 15 minut straciliśmy na...
Znaczy może przesadziłem, 5 minut, ale po prostu szanujmy swój czas i żeby nie było tego, że czegoś takiego, że jedna uchwała wyklucza drugą uchwałę. Bo jak takie coś jest, to trzeba dwie uchwały chyba podejmować, mi się wydaje.
Czy dwa wnioski?
Nie, nie, panie radny, uchwała została przygotowana zgodnie z wnioskiem komisji rewizyjnej. Proszę to zważyć i tak powinna być przygotowana. Na pana wniosek, rozumiejąc, że tak powiem, pana rozterkę, że w jednym miejscu chciałby pan inaczej zagłosować, a w drugim inaczej, dopuściłem do takiego głosowania, nie widząc w tym żadnego problemu, że podzieliłem to głosowanie na dwie części, a uchwała była wynikiem, przedstawiała wynik tego głosowania. Nie widzę żadnego problemu w tym, naprawdę.
Druga sprawa, taką prośbę mam do pana burmistrza, czy nie warto w związku z programem, nie wiem jak to nazwać, programem, który dzisiaj zamykamy, zbieranie wniosków od mieszkańców na instalacje fotowoltaiczne, rozważyć możliwości dofinansowania, napisania jakiegoś programu o dofinansowanie na instalacje tak zwane kolektory słoneczne. Powiem krótko, o co mi chodzi. Średnie natężenie nasłonecznienia w Polsce to jest około 1 kW na metr kwadratowy. Panel ten elektryczny przetwarza zaledwie 15% energii słonecznej docierającej do nas w energię elektryczną. W dzień nasłoneczniony to jest 150 W. W dzień nienasłoneczniony ta wydajność tego panelu spada stukrotnie. Natomiast wydajność, sprawność kolektorów absorpcyjnych ciepła wynosi 80%. Jest dużo lepsza, bardziej ekologiczna, no mi się wydaje, że bardziej opłacalna. I czy nie warto się pochylić nad tym, żeby do tego projektu, jak nie jest za późno, dołożyć też możliwość instalowania na domach jednorodzinnych w Zambrowie instalacji do podgrzewania wody. Dalej bym się posunął, może warto też pomyśleć o tym, żeby wodę na basenie na przykład w ten sposób podgrzewać, ale to już do pana kierownika, który to prowadzi, żeby pozyskać pieniądze na ten cel po prostu. W ramach tego projektu.
W tej chwili, no nie, no, myślę, to do rozważenia, tak? To przede wszystkim, bardzo proszę, pan burmistrz, bardzo proszę.
Jeszcze jedna rzecz, tak od razu mówię, żeby za jednym kupem załatwić. Czy nie widzą Państwo potrzeby powołania osoby, która by koordynowała wszelkie działania wolontariatu, ten punkt co ósmy dotyczył wolontariatu w Zambrowie. Czy taka osoba jest w ogóle na przykład jakaś
Ale koordynowała w imieniu, czy w czyim imieniu?
w imieniu miasta Zambrów, no wiadomo, urzędu, przepraszam. Wiadomo, że te działania jakby były koordynowane, one może by lepsze efekty przyniosły. Mamy się czym pochwalić, bo mamy piękny wolontariat w Zambrowie, ale czy to by było wtedy lepsze efekty przynosiło?
Ja nie mam, że tak powiem, zdania w tym temacie. Pan radny Klimowicz się zgłasza. No tak, do rozważenia.
To znaczy tutaj w odniesieniu może do wypowiedzi pana Raciborskiego chciałbym dodać, że jest utworzone Centrum Wolontariatu po dawnym Banku PGZ, gdzie to zostało wykupione, zagospodarowane, wyremontowane. Z tym, że taką jakby główną koordynatorką tego, która sprawuje na tym pieczę, jest pani Bogusia Wiśniewska. Była radna powiatowa. I tutaj działa jeszcze wiceprzewodniczący rady pan Krzysztof Boruc. Więc jakby ona jest tą taką koordynatorką, gdzie to jest jakieś tam stowarzyszenie Silni Razem, plus inne te stowarzyszenia, które są potworzone w szkołach podstawowych, gimnazjum i ona jakby te wszystkie tutaj, można powiedzieć, działania koordynuje, tak?
Dziękuję. Pani radna Maszuk jeszcze się zgłasza, proszę.
Ja popieram tutaj wniosek pana radnego Raciborskiego. Poszłabym nawet dalej, mianowicie, żeby był taki koordynator w Urzędzie Miasta, który by scalał i jednoczył wszystkie organizacje tego pozarządowe działające na terenie miasta. Bo tak naprawdę, jak proszę Państwa popatrzymy, to tak, ten działa sobie, tamten działa sobie, ktoś jeszcze coś tam. Chyba że coś takiego jest, a ja nie mam na ten temat wiedzy.
Pan burmistrz Dąbrowski zgłaszał się wcześniej, bardzo proszę.
To znaczy może pytanie, a później na końcu.
Ja jeszcze mam pytanko. Panie burmistrzu, szczególnie do pana.
No.
Na Komisji Rozwoju Gospodarczego był temat na Manhattanie. Już ja nie mam słów do tłumaczenia, że pan wytłumaczy tym biznesmenom zambrowskim, co tam z tymi obniżkami. Dziękuję.
Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Jeśli wszystko, to może po kolei. Jeśli chodzi, czy kolektory słoneczne, czy urządzenia fotowoltaiczne, to jest kwestia dyskusyjna. Szczerze mówiąc, i to jest dobre, i to jest bardzo dobre.
To lipa i to lipa.
Lipa może i tak, ale na razie jakby na dzień dzisiejszy w szkołach naszych podstawowych się sprawdza. Tylko tak, jeśli ewentualnie na coś zdecydować, to trzeba, bo muszą być ogłoszone programy unijne, a na razie takowych po prostu nie ma. Na pewno będziemy po prostu wchodzili w ten temat. Na razie robimy rozeznanie, ile osób zainteresowanych z miasta Zambrowa chciałoby w tym udział wziąć. Około mamy w tej chwili 300 zgłoszeń. Z tym, że już jest problem na wstępie, jeszcze nie rozstrzygnięte, że w regionalnym programie operacyjnym właśnie nie przewiduje się dofinansowania do 85% w ogóle dofinansowania dla gospodarstw indywidualnych. Tylko dotyczy spółdzielni mieszkaniowej, zarządcy nieruchomości, po prostu budynków jednostek samorządu terytorialnego. I tu jest ten problem w tej chwili ze znakiem zapytania. Myśmy napisali swoje uwagi do tego programu. Jeśli będzie Skorygowany, to wtedy na pewno będziemy brali udział. Jeśli chodzi o pływalnię, muszę Państwu powiedzieć, że jesteśmy już daleko zaawansowani w pracach. Koncepcja ekopływalni. I to, co Pan mówił, tak w skrócie będziemy przewidywali, że ewentualnie wykorzystamy te możliwości dofinansowania po to, żeby obniżyć koszty eksploatacyjne naszej pływalni. Następna rzecz, chodzi o organizacje pozarządowe. Proszę Państwa, jest taka prawda. Myśmy utworzyli Centrum Wolontariatu. Przekazaliśmy pomieszczenia, to co Pan radny Klimowicz mówi. Ale trzeba pamiętać jedna rzecz, że każda organizacja pozarządowa jest sobie sterem okrętu i nie można ewentualnie jedno drugiej narzucać. I tu żadna koordynacja nie wchodzi w rachubę, ponieważ oni mają własne tam zarządy, własne struktury i własną działalność, która niekoniecznie się pokrywa. I dlatego też ten, powiedzmy sobie, koordynator to nawet nie wiedziałby, co tu robić w tym urzędzie, pomijając, że to jest dodatkowy, zbędny etat. I tego nie widzę, ale tutaj pani Wiśniewska próbuje to w jakiś sposób skoordynować te organizacje pozarządowe, ale mówię Państwu, że to jest bardzo trudne, skomplikowane. Każda organizacja pozarządowa w mieście czy w gminie nie chce żadnej nadbudowy, tak zwanej czapy. Oni uważają, że są niezależni, tak powinno być. Tak jest cel organizacji pozarządowych. Ponadto jeszcze chciałem tutaj, bo zobowiązałem się na ubiegłej Radzie poinformować Państwa publicznie, bo był wniosek pana radnego Sreżowskiego dotyczący zmiany lokalizacji okręgu wyborczego numer 13 i chciałem powiedzieć, że zabierzemy się za to po wyborach w maju i uchwałę przygotujemy o zmianie tego obwodu numer 9 okręgu numer 13 dotyczącej tam część ulicy Wojska Polskiego, Armii Krajowej, Chopina i tak dalej, i tak dalej i lokalizację na szkołę podstawową numer 5 w Zambrowie. A idziemy jeszcze dalej, że chcemy zmienić również lokalizację obwodu numer 4, który był zlokalizowany do tej pory w bibliotece publicznej na Wyszyńskiego, z którym też mamy kłopoty organizacyjne, ponieważ ona funkcjonuje w soboty do późnych godzin, komisja się denerwuje, chce przygotować lokal, dlatego też chcemy to przenieść, tam głosuje zawsze ulica Białostocka Jana Pawła II, przenieść i zrobić ten obwód numer 4 w Miejskim Gimnazjum numer 1. Myślę, że to uprości procedurę. Czy pisemnie pan radny sobie życzy informację, czy wystarczy publicznie na sesji?
Myślę, że ustnie w zupełności wystarczy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ale moja odpowiedź, panie burmistrzu?
Aha, przepraszam, Manhattan.
Manhattan.
Więc tak, pan radny ma większą wiedzę niż państwo radni, prawie taką jak ja. Tam nie ma do końca zgody. Myśmy próbowali z nimi 2 miesiące negocjować, rozmawiać. Ja podejmuję się, że ewentualnie jeszcze raz się spotkamy i wyjaśnimy tym sprzedającym, o co tu chodzi. No bo naprawdę jedni by chcieli to, drudzy tamto, szczerze mówiąc, i daleko idące ustępstwa z naszej strony były dotyczące rozwiązania spraw energii elektrycznej, na które one nie poszli. Trudno obniżać, proszę Państwa, czynsz dzierżawny, bo jakbyśmy jeszcze obniżyli, to byśmy musieli do tego interesu dołożyć. Druga sprawa, mają część tych boksów handlowych jest nieczynna. One są w dwóch częściach zlokalizowane. Proponowaliśmy coś takiego, żeby ich skomasować w jednej części, a tą ogłosić przetarg czy oferty na wynajęcie tego, na zasadzie nawet garażu. No ale oni nie wyrażają na to zgody, ponieważ oni mają przyzwyczajoną od lat utartą klientelę, która musi do nich trafić. I dlatego też to są te delikatne rzeczy, ale deklaruję, panie radny, że się z nimi spotkam.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo. To nie chodziło o to, ja wszystko rozumiem i wiem, tylko chodziło o to, że już mnie spokoju nie dają, żeby para nie spadła. O to mi chodzi. A tak to przynajmniej sobie pozwolę.
Mnie też nie dają spokoju, ja tam też jestem kupującym.
Dziękuję. Ktoś jeszcze z Państwa radnych? Pan Waldemar Gniazdowski, za chwilę pan Krzysztof Borus.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, ja jeszcze z taką prośbą odnośnie tematu dotyczącego Komisji Przeciwdziałania Alkoholizmowi. Żeby taka komisja raczyła zwrócić uwagę na sprzedaż alkoholu nieletnim, przede wszystkim w sklepie Tesco w godzinach wieczornych. Kasy bezobsługowe, młodzież 16, 15 lat. Może nie trzeba wielkich jakichś tam czynić
Co to było?
spekulacji, żeby zwrócić uwagę, że co młodzież w tych godzinach wieczornych, jakie robi tam zakupy. Są bezkarni, robią te zakupy w kasach bezobsługowych i wychodzą z alkoholem różnego rodzaju, nie tylko z piwem.
Trzeba zdjąć, zdejmą.
Także tutaj prosiłbym, zresztą myślę, że warto byłoby zwrócić uwagę również w innych sklepach, bo
Tego nie może być.
To dotyczy wszystkich sklepów.
wszystkich sklepów, tak. Dziękuję bardzo.
Pan Krzysztof Borus.
Ja tu, panie burmistrzu, chciałem ewentualnie wesprzeć głosy dotyczące koordynatora i organizacji pozarządowych, to znaczy w niektórych miastach już, mogę podać na przykładzie Suwałk, bo akurat ten problem znam, jest taki wyznaczony koordynator, on oczywiście nie jest na oddzielnym zupełnie etacie, po prostu ma w przedziale obowiązków Koordynować współpracę organizacji pozarządowych z urzędem, w tym wypadku Suwałk. I tu raczej chodzi o to, żeby pewne pomysły, które mają organizacje pozarządowe i pomysły, które mają władze miasta, wspólnie realizować, bo czasami niektóre projekty, które służą całej społeczności lokalnej, no trzeba współfinansować i generalnie to raczej tego problemu dotyczy, a nie chodzi tutaj o jakiś oddzielny etat, tylko zacieśnienie współpracy, tym bardziej, że chociażby dzisiaj realizowaliśmy program współpracy miasta Zambrów z organizacjami pozarządowymi, czyli czasami po prostu być może nie samym panem burmistrzem, a z takim koordynatorem można by było tutaj pewne problemy rozwiązywać. Dziękuję.
Pan Raciborski jeszcze proszę.
O, masz tutaj, proszę bardzo.
Tak na koniec jeszcze chciałbym podziękować Szanowni Państwu, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, wszyscy zebrani, Panu Waldkowi za taką obywatelską postawę, bo stanął w obronie osób starszych, które bały się wejść do klatki. No za to wiadomo, dostał porządne manto, ale myślę, że takie postawy warto wspierać i żeby ludzie po prostu nie przychodzili obok tego, jak ktoś się coś dzieje źle, obojętnie.
Ja powiedziałem, żebym cię bronił i panią przed pieskiem, spodnie workiem.
Zachował się jak radny po prostu, tak jak należy.
Pięć, tak?
Jeśli nie ma już zgłoszeń w sprawach różnych, to w związku z tym, że za kilka dni mamy święta wielkanocne, chciałem Państwu radnym i wszystkim obecnym na sali złożyć najlepsze życzenia z tej okazji. Wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, odpoczynku w gronie rodzinnym. No i a po świętach po prostu wrócimy do pracy, jak już mówiłem, komisje i sesja na koniec kwietnia. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam sesję Rady Miasta Zambrów. Dziękuję Państwu za przybycie i udział.